Już przeniesę wody, już.
Dobre, pomału idzie, gdzie to do północka daleko.
O, ja se taka siędę se jeszcze.
Kumeczko, siadnij se, tak, zaraz będziemy robić, bo to trzeba troszkę
Pomogę.
No, tak.
narobić. Dej, o. O, zarobimy. Takie ja se tu. A ty ta tę cebulkę na kuchni, żeby się nie przypoliła.
O to będzie.
Już idę pomieszać, już.
Pomieszaj, bo tam dziadek nakładł drzewa i gdzieś i polos. Nie widać go. To chłopy, to ja wam powiem, że to zacznie, a gdzieś i pójdzie zaraz i...
No a to tak no. Pójdzie to we Wigilię, to oni mają ta zawsze tych wychodów.
Tak.
Może do kuma poszł ona.
A może.
Na jednego pewnie.
Bój się Boga.
A życzenia złożyć, oj.
A no.
To ja już też mam gotowe ziemniaki.
Ty ten farsz, a kumeczko, ty może byś na gołąbki tam zamieszała.
O, nawet się wam to dobre, kumeczko, udało to ciasto.
A ja robię, kobieci, no. Ta co piątak pierogi.
Czasem to tak się...
To tradycja, no to pierogi. A to wszyscy lubią.
A pierog najlepsze do jedzenia.
Tak.
O, u nas to tam wnęczki ludzie jak przepodają za pierogami.
Takie większe zrobimy o tu.
O, dej ta niewiastko.
Już, już idę, już.
Te.
Ty ona się
Dałaś tam więcej.
Dałam wszystko. Wszystkiego dałam.
Dała, tak ci pachnie, ha, ha, ha.
I pieprzu, i mięty, i cebuli.
No pomóżcie tam, bo i woda się będzie gotować i raz, dwa. Ale i babka czasem się przyda, prawda?
Przyda się i babka.
Aha. Coś i zrobi.
Ale kumeczko takie będą.
Większe?
Większe pierogi będziemy.
A.
O, to jak zjedzą, to się...
Dzisiaj wszystko głodne, bo to cały dzień post święty.
Tak. Poszczu to oni będą jeść.
Będziemy się tam...
Dobrze, że ta taką niewiastkę macie, o to mu pomoże i to.
Chwała Bogu.
A wyście ta jeszcze też jeszcze nie tako znowu, ale...
Ta staram się co mogę, bo to trzeba pomóc jeden drugiemu.
Ale ta...
To teraz będziemy z kapustą jeszcze kapuściane.
Tak, tak, kapuściane, bo to chłopy lubią.
No, jakby ta było bez kapuściany.
Ale o, nie ma mowy.
Jeszcze ten kubek.
Będziemy zaro wyrzynać i robić. No i jeszcze ty, ta trzeba kogutko zrobić, do Boga.
Jeszcze kogutków też trzeba.
A my tu zrobimy. Pomału.
Jeszcze trzeba zrobić, żeby się dzieci cieszyły.
No, tak, tak.
A kogutki to i tak lubią, smakuje im.
Lubią, ta i na drugi dzień.
A Boże Narodzenie to się jeszcze pytają, czy ta nie ma jeszcze.
Tak.
Aście drobno skrajali tę kapustę, zasiekałyście, że...
A, bo taka twarda była.
Twardo teraz. A ojciec potoczył noże? Matko, jakie ten tasok, to tak my drobnieńko, drobnieńko.
O, to jeszcze na kogutki zostało.
Zostanie. Ty doprawiłaś na tę kapustę grzyby i sól i cebulki, tak, tak.
Doprawiłam. Doprawiłam, tak, dałam i cebuli, i grzybów ukrajałam i dałam.
Dobrze, dobrze. Dobre, no. Widać, że taki zapach jest fajny, no.
Tak.
Fajny.
Mamo, to dużo to już mamy tych potraw.
Ty ze 7 już mamy, a trzeba 13. 12 była apostołowa, 13 Pan Jezus, a przecież wiesz. Teraz kogutki robimy.
To tak, kogutki.
Pierogi mamy z ziemniakami i z miętą.
Pierogi mamy dwojakie.
No tak. Barszcz z grzybami, kapusta, gołąbki, kasza pęcok ze śliwami suszonymi,
Reczka.
No i cebula z olejem.
reczka, cebula z olejem i chleb.
A jeszcze trzeba ukrajać, żeby tam dziadek oskubał cebulę, to by my usmażyły jeszcze.
Ale fajne koguciki się robią. Na wodę rzuci. To już 10 jest? Będzie.
No i
No to już będzie.
Już jeszcze juszkę mamy.
cebula, juszka.
Chleb. Miodownik piekłaś? Tak.
Ta chleb wam się tam nie przesiedzi w piecu?
Nie, nie, ja zaraz będę.
No.
Ja tam wszystko, bo to dopiero była opatrywać.
To teraz jeszcze zrobimy gołąbki.
No to by było.
Tu już mamy liście i cebuli dałam, i grzybów,
Aha.
i posoliłam, i przyprawione.
No tak, widać, że... Czekaj, ja to opatrzę, bo...
No to próbuj ta, kumeczko, spróbujcie.
No to opatrz ta, mamo, opatrz.
Dobre, no.
Dobre, ona ta dobrze, dobrze ta robi wszystko.
Ona tak smacznie robi. Ta stara się. I teraz po chleb wyjmę i zaraz to włożę, wiesz, do pieca.
Do pieca. I się wypiekło, oj, będą gotowe wieczór.
Po chlebie i będzie ciepłe do wieczora. Tak, i kapustę się włoży do pieca i te pierogi.
Wszystko. I gołąbki jak narobimy.
Tak.
No to
I będzie cieplutkie, jak przyjdą na wieczerzo, to będzie wszystko.
O, dobrze, że zostało to.
To się urodzi.
Bo to mówię, jak zostanie czego, to się urodzi na drugi rok. A to kurom to wszystko.
No kurą wyzbierajcie se tam.
Kurom potem tak, żeby jaja nie szły kury.
Tak. To mamo, wyciągajcie już ten chleb,
Tak, tak. Będę wyciągać już go już.
bo będziemy gołąbki wkładać do pieca.
Tak, o, przypatrz jak się upiekł. O, już.
Już.
Potrzymaj mi ta łopatę.
Już tylko se przykryję gołąbki.
Trzymaj ta tę łopatę, bo ja go muszę, o, jak się upiekł, popatrzcie. O, ładnie się upiekł. Upiekł się, puko, puko.
Puka, puka.
O, połóż tam na stole.
Puko, tak.
Aha, jak bardzo się iskrzy, popatrzcie.
O, te wągle jeszcze popychaj tam.
A jeszcze tak, poruszamy. Zawsze to we dwie to ta sporo i tyle.
Gołąbki.
Gołąbki, dobre. Teraz daj ta.
Kogutki. Fasola.
Pierogi z kapustą i kogutki.
Nie, to kogutki mamy. Włóż do pieca.
Ale ładnie się ugotują. Ale będą ciepłe. O, dawaj tu.
Tu mamy i fasolę.
Fasole.
Jeszcze z masłem.
Tak, to powkładamy.
I pierogi z ziemniakami.
Pierogi te z ziemniakami.
Tak.
To
I tu jeszcze te ziemniaki.
tym.
Żeby było wszystko ciepłe.
Pomalutku. Pomalutku. Ty, bo to się więcej nie zmieści pewnie.
Jeszcze troszkę pchnij i zmieści się.
Tu tak skraj, tak, bo tu.
A kapuściane gdzie macie?
No to już 7 tych potrawów jest.
Reczkę jeszcze.
Jeszcze tu mamy reczkę.
Dobra.
O.
O, dobra, ale pochnie. Czekaj, to łyżkę ta wyjmij, dziewczę, bo
Żeby się dzień nie zajina.
nie zajina. Tak.
Gdzieś jeszcze.
Tak, czekaj.
A tę juszkę to tu postawimy na boku, no nie?
A to tu.
No lepiej, ona tam się będzie ciepło.
No lepiej tu takie ciepleńko, tak.
O tu. Tak, żeby było wszystko ciepłe.
No. I tu cebulka jeszcze.
Teraz jeszcze musimy ugotować kapuściane pierogi, bo jeszcze my nie gotowały, ale tu już tyle miał pilnować.
Gdzie to nasz dziadek poszł? Hej, chłopie. Miał pilnować, ty może go zawoła.
I ta cebula się nam tu przypali.
Dziadku, ta chodź. Dobre, dobre, tam ciepleńko to.
Tak, tam ciepło.
Coś chciała, bo ja
Teraz, żeby tylko się gotowała woda,
Tam wołał, żebyś podłożył, chłopie.
był pod drzewo, bo chcemy się kujki to.
No podłóż tam, bo będziemy pierogi gotować.
No.
Ty. Przyłóż tam.
O, siędę przy piecu.
Posól ta wodę niewiastko i będziemy gotować, bo to wiesz, już wnet będzie ta gwiazdka świecić.
Kumie podkładajcie tam, żeby ta ciepłe było wszystko.
Tak. Ale pewnie będzie mróz na jutro, bo się wyiskrzyło.
Gotuję.
O, to no tak, gadają, że jak wigilia jasno, to w stodole
A niech ta będzie.
Tak.
ciasno.
Tak, tak.
to już pewnie będziemy rzucać te pierogi.
Dawaj, dawaj. Ja to se pewnie chwilkę siędę. Do Boga. A mnie gdzieś Podlog.
W krzyżu łupie?
Co w krzyżach się łupie?
Tato od rana kobiecino, siadnę se, ona młodsza, to nie gotuje.
A na nogach to. No, pewnie.
Ja się już robiła.
Tato po to niewiastkę macie, żeby wam pomagała.
A to tak. A nie wiem, gdzie to ten Jantoś poszł.
Udała się wam tata niewiastka bardzo.
Tak, chwała Bogu.
Takie to okrzętne dziewczę, że strach.
Tato, ja wam powiem, człowiek wymodlił.
No ta pewnie tak.
W kościele, a jak?
Pociórki mówicie. Tak, tak.
Zgodzamy się i w ogóle, bo ja ją bardzo lubię.
No. Ta by czegoż byście ją ta nie lubili?
Tak, tak. Ja może pójść, to ja tam przy dzieciach.